Cześć! Tak pomyślałam, że może mało kto w Polsce wie, może nie mało kto, ale że wiele osób nie wie o tym, że wyszło coś takiego jak Free Sims Online, czyli taka trochę reaktywacja Sims Online, które było no, jeszcze za czasów jedynki, ale serwery zostały dość szybko zamknięte. Ja nigdy nie miałam, mimo że jestem stara, to nie miałam nigdy okazji w to zagrać, bo przede wszystkim dlatego, że nie miałam wtedy internetu jeszcze, więc tak, krążyły tylko legendy, że jest jakaś gra simowa, którą można grać normalnie z innymi graczami na całym świecie i w ogóle wow. Tak. I teraz w formie całkowicie darmowej po prostu jakaś grupa ludzi, programistów, fanów, nie wiem, coś, stworzyło taki remake trochę tej gry. Nie wiem, w jakim stopniu ona jest podobna do tej oryginalnej, bo na pewno ze względu na znak czasów coś musiało zostać zmienione, ale ogólnie jest bardzo w porządku. Więc dzisiaj między kęsami płatków, bo dopiero wstałam, co pewnie słychać, będę wam opowiadać, jak to w ogóle tutaj wygląda. No to może zacznę od instalacji, bo to jest pewna zagwozdka. W ogóle dużo rzeczy ja tutaj, może jestem głupkiem, ale ja tutaj musiałam ogarnąć, bo nie do końca rozumiałam w ogóle, jak to działa. A jeśli chodzi o instalację, to wiele ludzi ma jakiś problem z tym. Myślę, że to może zależeć od systemu. Ja akurat gram na siódemce jeszcze i nie zamierzam jej na razie zmieniać, ale to jest system, który już mało kto ma tak naprawdę, więc na ósemce i dziesiątce słyszałam, że mogą być jakieś problemy, ale że raczej działa. Także spoko. To jest jakaś taka loteria. No w każdym razie, jeśli chodzi o instalację, to jedynym moim problemem było to, że po prostu niektóre okienka niedobrze działały i ja musiałam na ślepo klikać, żeby wpisywać mój login na przykład, czy coś. Więc jeśli myślicie, że nie działa, to najprawdopodobniej działa, tylko po prostu czegoś nie widać i musicie sobie na oślep klikać, aż traficie. Także weźcie sobie do serca tę radę, bo ja miałam pewien problem z tym przez jakąś dłuższą chwilę. A mówiąc o dłuższej chwili, to muszę powiedzieć też, że gra się bardzo długo instaluje. Pobiera się szybko, ale instalowała mi się chyba gdzieś pomiędzy pół godziny a godziną, także naprawdę kilkadziesiąt minut. To jest po prostu szok. Już dawno nie widziałam, żeby tak się długo gra instalowała. Ale no, no przecież można sobie w tle różne rzeczy robić, więc można sobie poczekać. Czy coś jeszcze o instalacji chciałam powiedzieć? Chyba nie. Chyba już wszystko. No dobrze, no to w takim razie właśnie może nie przy samej instalacji, tylko przy tworzeniu konta miałam ten problem, że te okienka mi się nie wyskakiwały. Nie były podpisane ani nic, tylko trzeba było klikać i zobaczyć, kiedy się kursor pojawi, więc dziwne. No dobra, czy ja pamiętam moje hasło jeszcze? Tak myślę.
O nie, muszę zupdate'ować, no dobra. To się chyba szybko robi, bo już chyba raz miałam aktualizację. Okej. Jezu, jakie to głośne. Dlaczego nikt mi nie powiedział? Tak, muzyka jest nie wiem skąd, bo ja... Jezu. Tak, mam cię, okej. Bo ja w jedynce nie pamiętam tej muzyki. Znaczy jest dużo utworów rzeczywiście z jedynki, co mnie bardzo cieszy, bo to jest najlepszy soundtrack chyba w ogóle, jaki istnieje. Może oprócz Herosów Trójki. Także, no. Ale to na przykład to, co teraz leci, to nie wiem w ogóle. Nie znam. <clears throat> Okej, no to w takim razie idziemy do... A, tam była moja postać, tak jakbyście się nie przyjrzeli, to zaraz zobaczycie jeszcze. I teraz mamy taki świat. I to jest cholera przeogromne. I gdzie ja mam iść? I wydaje mi się, <laughs> jeszcze jestem trochę noobem w tej grze, wybaczcie mi. Pokazuję trochę taki second look właściwie, albo może third, bo grałam dwa albo trzy razy, trzy raz albo dwa razy. I tutaj to, co się świeci, to wydaje mi się, że to są domki, okej, do których ja mogę iść. A, tak. To są domki, do których ja mogę iść. Tu jest jakaś pusta parcela. Może pójdźmy tutaj, bo to jest jakieś takie śmieszne. Ktoś sobie coś napisał. Bo tutaj nie wiem w sumie, jak ci ludzie to robią, że budują te wielkie parcele, nie wiem za co, bo ja na przykład nie mam nic pieniędzy i nie mogę nic kupić. Nawet działeczki nie mogę sobie kupić. Obozu rozbić czy coś i muszę... Jak idę gdzieś, to muszę wchodzić na parcelę publiczną koniecznie. I ktoś jest zawsze jakby hostem tej parceli publicznej. I ja się zastanawiam, skąd oni mają pieniądze na to. O nie. Dobra, nie mogę wejść, bo są jakieś te... Jakieś wymagania dodatkowe. Dobra, może tu? Właśnie tutaj jest trochę pewien problem, że się nie zawsze możemy dostać po prostu na te parcele, które, żeby w ogóle zacząć grać. Ja miałam przez, nie wiem, pierwsze chyba pół godziny to mi zajęło w ogóle szukanie jakiegoś miejsca. O dobra, dostałam się gdzieś. A dlaczego ja jestem w piżamie? Nie chcę być w piżamie, chcę być w moim różowym wdzianku niedźwiadka. Gdzie tu jest jakieś... Okej, no cześć. Szafę potrzebuję. O, dziękuję. No, gra jest oczywiście po angielsku, nie ma spolszczenia. I myślę, że nie będzie, no bo to jest jednak gra, w którą międzynarodowo się gra, więc niekoniecznie. Znaczy, no może ktoś spolszczy, no nie wiem.
Tylko właśnie wadą najgorszą jest to, że oczywiście ta gra się dzieje w czasie rzeczywistym. Znaczy, no nie do końca, bo no, minuty lecą tak jak w Simach, ale no na żywo się wszystko dzieje, więc nie można przyspieszać czasu, w ogóle nie ma takiej opcji. I to jest irytujące lekko, zwłaszcza dla osób, które są niecierpliwe i uzależnione od... Zmieniasz te ciuchy, czy nie zmieniasz? Halo? Coś chyba dzisiaj ciężko chodzi. Zdecydowanie dla osób, które są uzależnione od używania dwójki i trójki, tak jak ja nawet tutaj odruchowo czasem klikam, bo już mnie nudzi, jak ona idzie i idzie i idzie i je, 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 Jezus, no przecież... No przebierasz się, czy się nie przebierasz? Okej. Aha. Czyli rozumiem, że chodzimy w piżamie. No dobra, to teraz pokażę wam, jak się można tutaj komunikować, bo normalnie można, no to są wszystko gracze na żywo, jacyś ludzie gdzieś tam, może ze Stanów Zjednoczonych albo skądś. I żeby napisać coś, klikamy Enter po prostu i piszemy sobie coś. <laughs> Na przykład. Tak, i ona robi tutaj interakcję mówienia, ale może nie będziemy jej przeszkadzać, bo tańczą i coś robią, więc może pójdziemy do... Ojej, ten obraz z chomisiem był taki super! Tak, tutaj większość przedmiotów jest normalnie z jedynki, można używać różnych rzeczy, tutaj możemy sobie robić jakieś tam konfitury. Możemy sobie zrobić kawę, tylko że akurat jeśli chodzi o takie parcele publiczne, co ktoś jest właścicielem tutaj, to trzeba poprosić na przykład kogoś, żeby zrobił jedzenie. Ja miałam taką sytuację, że gadałam z jakąś dziewczyną i ona powiedziała, że musi dla mnie ugotować, żebym mogła coś zjeść, albo w ogóle z potrzeby i wszystko normalnie jest. I oni po prostu podają posiłek i można sobie zjeść. Samemu nie można ugotować, niestety. Ale można sobie kawkę wypić, chociaż tyle. O, tu jakaś pani jest, to może tu... Nie mogę tu wejść? Myślałam. Zazwyczaj wybieram, żeby biegła, bo to o wiele więcej czasu zajmuje. O, jednak gada do mnie ta dziewczyna. No fajnie, no to ja bym chciała pogadać z nią. Jesteśmy obie w piżamie, więc coś nas łączy. Nie wiem, co kliknęłam. Jezu. Gdzie to? O, jest, nice. Shake hands. Dobra, może być. Gdzie ty? Ty teraz będziesz szła 100 godzin tam. Albo na... Dobra, nie. Dobra, wystarczy. No, zazwyczaj każę jej biec. Akurat animacja biegu i chodzenia jest inna niż w jedynce.
Ciekawe, czy coś odpowie. Bo niektórzy nie odpowiadają w ogóle nic, bo pewnie zostawiają sobie tę swoją postać i idą se gdzieś na kibel albo coś. Nie, chyba nie odpowie. Wkurza mnie to, że jestem w piżamie, no mam takie fajne wdzianko. I chciałam sobie zmienić. No i co? A, i często jest tak, że jak ktoś ma wykonać na was interakcję jakąś, to jeśli to jest taka interakcja, którą musicie albo przyjąć, albo nie przyjąć, tak jak ja teraz komplement, to wyskakuje takie coś, że musicie zaznaczyć, czy przyjmiecie, czy nie przyjmiecie tego komplementu. I to jest całkiem spoko, że można kontrolować tego sima tak całkowicie właściwie. Dobra. <clears throat> O, można zadzwonić gdzieś? Aha. Bo ona chodzi do pracy, ja się zdziwiłam, dlaczego ona nie szła. Bo ten nie przyjechał samochód. Miał niby przyjechać, bo było tak napisane, ale może lepiej ten, rzeczywiście zadzwonić po taksówkę do worka, do pracy. I jeszcze, gdzie te umiejętności były? Boże, ja to w ogóle nie... Gdzieś to było? O, tutaj mam taki panel swój i... O, i ja na przykład mam kreatywności 2. Zdobyłam, bo zagrałam na pianinie. Pff, oczywiście. Gdzieś tam na jakimś... O, ktoś coś gada. No cześć. Tylko nie wiem do kogo, ale okej. <laughs> Lubię to gwizdanie. Hej! Ładny fartuszek. O ile tak się pisze fartuszek. Chyba tak. Tak myślę. <laughs> Nie flirtuję z tobą jak coś. No, non-sexual. Nie odpowiedziała mi nic. Co za niemili ludzie. I nie wiem. O! Powiedziała dziękuję. Nie powiedziała ty, tylko dziękuję. To jest skrót. <laughs> Okej. To nie wiem. No to chciałam wam tylko pokazać, że można interakcję normalnie ten. Może pójdźmy gdzie indziej w sumie. Może gdzieś, gdzie będzie więcej ludzi, to się może będzie coś dziać. Ja akurat na pierwszą parcelę, którą trafiłam, to był chyba jakiś dom związany z Harrym Potterem czy coś, bo gdzieś tam widziałam jakiś taki napis. Ja nie lubię Harry'ego Pottera, ale nieważne. Tam akurat było bardzo fajnie, bo było dużo ludzi, ciągle sobie ktoś coś robił i właśnie tam była ta dziewczyna, która gotowała dla mnie i w ogóle tak. Bardzo, bardzo było tak socjalnie tam. Także spoko. Jedyny moment, kiedy będę socjalną osobą, to jest w Simach. Okej. O Jezu, uwielbiam tę muzykę.
Tu jest pewne zagęszczenie, ale nie za bardzo się coś świeci. Tutaj w sumie przy tej górze coś się świeci. O jajku! Jakiś LGBT. Spoko. No dobra, próbujemy gdziekolwiek się dostać. O, dostałam się. To jest chyba prywatny dom akurat. O kurde. Ale ja trafiłam. Na jakiegoś zen gościa, co sobie medytuje przy muzyce country i ma papugę. Kurde, chyba lepiej nie mogło być. Mogę się tutaj tak wprosić? Żeby brzydko nie mówić. Budę dla psa ma? Ale nie widzę tu psa. Ma dodatkową sypialnię z tego, co widzę. Znaczy jedna jest bez okien, ale może być. O, jest pies! O kurde! Szni. A on się nazywa... Virgil de Castillo. Hi. <laughs> Papuszka! Nakarmy pakuszkę. <laughs> Ta muzyka mnie porywa! Banjo! <laughs> No i coś takiego rozumiem, taką kurde interakcję. A dlaczego on mnie nie lubi? Ej, nie, no romans to może nie, ale możemy pogadać sobie z nim. Już tam walić te apostrofy. I przecinki w ogóle. Trzeba szybko pisać. A, piesek! Szkoda, że nie kotek, ale piesek też może być. Mogę go pogłaskać? Mam ochotę go zapytać, skąd on ma kasiorę, żeby to wszystko wybudować sobie. Skubaniec. Chyba się zacięliśmy z pieskiem. O, dobra, już. No jajku, cześć. A. <laughs> A, jeszcze to muszę napisać.
A w sumie widzę, że on ma pokoje gościnne w ogóle, więc nie będę nawet pytać, czy mogę użyć jego szafy. No właśnie, dzięki. To sobie pójdę. No wreszcie mój strój misiaczka różowego. A. No trudno. O właśnie. Gdzie tu jest shower? O, jest, dobra. A, piesek sobie tańczy czy coś. <laughs> Chihuahua. <laughs> Ale gra słów. A bo ten pies to jest chihuahua, rzeczywiście. Okej. A, bawię się. <laughs> Prawie że w rytm muzyki. Dobra, usiądę sobie może. <laughs> Jejku. No dobrze, no to to wszystko, co chciałam pokazać wam z FreeSO, czyli Free Sims Online. O kurde! Ten kawałek jest w którymś z filmów w dwójce. No dobrze, link do pobrania będzie w opisie. Już o instalacji wszystko powiedziałam, także nie myślcie, że nie możecie się zarejestrować czy coś, po prostu trzeba sobie poklikać. No i jak macie trochę czasu, no bo to jednak jest bardzo czasochłonne, bo trzeba czekać na wiele rzeczy i w ogóle, ale jak chcecie sobie, to jest w sumie trochę też taka forma czatu, można też potrenować angielski w sumie też przy okazji i w ogóle, także naprawdę bardzo fajna sprawa, jak wam się nudzi, to możecie sobie włączyć, chodzi leciutko, czasami laguje, ale to bardziej przez internet. Czy w ogóle jakieś błędy, no bo to jednak jest przez fanów, przez programistów, amatorów zrobione, z tego co wiem. Więc, bo gdyby nie było, to... O, właśnie był lag przed chwilą trochę. Gdyby nie było, to by było nie za darmo. Byłoby odpłatne, a jest całkowicie za darmo, więc tak. No dobrze, no to już nie będę was więcej męczyć. Jak chcecie, to sobie zobaczcie sami i no, pan sobie gotuje, czy chyba nam gotuje, ale ja nie jestem głodna, dziękuję. Dziękuję bardzo. No, więc to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, że się zlew się zepsuł. Ja oczywiście, że nie ruszam i widzimy się w następnym. Pa!